Hejka, jeżeli trafiłeś na ten film, to jest to czytanie dla Ciebie. W tym filmie dowiemy się, jaka jest Twoja życiowa misja. Jak widzisz, mamy tutaj trzy karty i trzy kryształy. Pierwszy to kwarc czysty. Drugi to kwarc różowy. Trzeci to kwarc zielony. Pomedytuj chwilę nad tymi kartami i kryształami i wybierz jedną grupę. Jeżeli wybrałeś grupę numer 1 z tym kwarcem czystym, to jest Twoje czytanie, więc dowiedzmy się, jaka jest Twoja życiowa misja. Mamy tutaj pytona, transformacja, odnowa, odcięcie się. Zobaczymy, jak się to będzie miało do reszty Twojego czytania. Wyciągniemy sobie kilka kart wyroczni. Jaka jest Twoja życiowa misja? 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 Mamy pasję, cierpliwość i płomień. Wyciągniemy sobie teraz karty tarota. Jaka jest Twoja życiowa misja? Jaka jest Twoja życiowa misja?
Tą kartę sobie na razie zostawimy zakrytą. Mamy tutaj króla monet, piątkę monet i siódemkę kielichów. Pierwsze, o czym tutaj pomyślałam, dlatego że monety są związane właśnie z finansami, z Twoim życiem materialnym. Jako że mamy tutaj króla monet, to pomyślałam o tym, że Ty może jesteś właśnie dobry w ogarnianiu spraw finansowych, może jest to coś, co Cię interesuje. I też z tym pytonem, a więc z wężem, pomyślałam o tym, jak może pomagasz ludziom pozbyć się jakichś negatywnych nawyków związanych z finansami. Możliwe, że było to coś w Twoim życiu, co sam musiałeś przepracować, bo widzę, że jesteś osobą, która wiele posiada. Widzę też tutaj z kartą pasji, z tym płomieniem, to, że może jesteś osobą, która właśnie jest pełna pasji, która jest podpalana tym wewnętrznym ogniem. Możliwe, że masz wiele pasji, że nie możesz się zdecydować, w którą stronę skierować swoją energię. Ale widzę tutaj właśnie w tych kartach, że może coś związanego z finansami, z Twoim życiem materialnym, może być ścieżką dla Ciebie, może mieć związek z Twoją życiową misją. Też kiedy patrzę na tę kartę cierpliwości, trzeba mieć cierpliwość do liczb, do pieniędzy. Trzeba też mieć po prostu do tego smykałkę. I widzę właśnie w tych kartach, że jesteś osobą, której zarządzanie pieniędzmi przychodzi naturalnie. Nie dla każdego jest to tak naturalne jak dla ciebie, więc może właśnie powinieneś podzielić się tym z innymi. Powinieneś wykorzystać to, co znasz, to, co przychodzi ci naturalnie i pomóc innym. Pomóc innym ogarnąć ich budżet, może wyjść z długu albo zbudować prawdziwą stabilność finansową, takie bezpieczeństwo. Zobaczmy, co jeszcze wyjdzie w Twoim czytaniu. Jaka jest Twoja życiowa misja?
Z dziewiątką różdżek potwierdza się to, co mówiłam o Twoich pasjach. Możesz rzeczywiście być osobą, dla której te pasje są ważne. Patrząc na tę postać na tej karcie, myślę też o tym, że może jesteś kimś bardzo niezależnym, kimś pewnym siebie. I może właśnie to też jest coś, czym możesz podzielić się z innymi. To też jest coś, co przychodzi ci naturalnie. Może jesteś osobą, która dobrze odnajduje się w roli lidera, kogoś, kto prowadzi za sobą tłumy. Z tą dziewiątką monet. Widzę, że naprawdę udało ci się zbudować to bezpieczeństwo finansowe. Tutaj też nie do końca musi chodzić o finanse, tylko o taki dobrobyt. Może też chodzić o twoje zdrowie. Może wyszedłeś z jakiejś ciężkiej choroby. Ważne tutaj jest to, że osiągnąłeś szczęście w życiu fizycznym i jest to coś, czym możesz podzielić się z innymi. Widzę tutaj, że czujesz się pełny, że czujesz się spełniony. Ogólnie w Twoim czytaniu dominuje taka ziemska energia. Energia taka fizyczna, praktyczna. Energia skupiona na podejmowaniu praktycznych kroków. Widzę tutaj, że jesteś osobą, która jest bardzo praktyczna. Możliwe, że jesteś realistą. Kimś, kto wierzy w to, że podejmując praktyczne kroki, będąc wytrwałym, osiągniesz swój cel. I widzę, że masz naprawdę dużo cierpliwości, co sprawia, że właśnie myślę o tym, że byłbyś dobrym nauczycielem. Więc jeżeli jest w twoim życiu coś, co lubisz robić, coś, co cię pasjonuje, coś, co po prostu przychodzi ci naturalnie, to rozważ to, żeby właśnie dzielić się tym z innymi. Z tą ósemką mieczy i siódemką kielichów widzę, że nie do końca jesteś pewny co do tego, jak twoja życiowa misja wygląda, w którą stronę powinieneś pójść, co wybrać. Możliwe, że właśnie ciągnie cię w wielu kierunkach. Moja rada jest taka, żebyś wybrał to, co ekscytuje cię najbardziej, żebyś wybrał to, co podpala twój wewnętrzny ogień. Jeśli są to pieniądze i finanse, to pójdź w tę stronę. Jeśli jest to twoje zdrowie, twoja dieta, to jaką drogę przeszedłeś, to pójdź w tę stronę. Wszystko zależy od tego, co przerobiłeś w swoim życiu. To właśnie ma ścisły związek z twoją życiową misją. To, co już wiesz, to, w czym jesteś dobry.
To, co przepracowałeś, te wyzwania, które pojawiły się na twojej drodze. Teraz już jesteś po drugiej stronie i masz już tę wiedzę i możesz się nią dzielić z innymi. Na pewno jest wielu ludzi, którzy skorzystaliby z twojej rady i którym twoja wiedza bardzo by pomogła. Jeszcze jedna myśl z tą kartą cesarzowej. Możliwe, że twoją życiową misją jest bycie matką, po prostu. Opiekowanie się swoimi dziećmi, zapewnianie im dobrego życia, bezpiecznego, stabilnego życia. Widzę tutaj, że twoją życiową misją jest pomaganie ludziom w takich praktycznych życiowych sprawach, prowadzenie ich jako ten lider, ta osoba, która już coś przeszła, która może teraz pokazać, jak to zrobić innym. Posiadasz dużą cierpliwość i dużą pasję. Mamy tutaj też znak lwa, więc jest to znak, który lubi być w centrum uwagi, więc widzę Ciebie w tej roli lidera. Kogoś, kto stoi na scenie, na piedestale, kogoś, kto dzieli się swoją wiedzą z innymi. I pamiętaj o tym, że niezależnie od tego, którą ścieżkę wybierzesz, będzie to dobra ścieżka. Jeżeli tylko będziesz w stanie w tej ścieżce wykorzystać te swoje praktyczne zdolności, wykorzystać tą swoją niezależność, te zdolności przywódcze, te pasje, to zajdziesz naprawdę daleko i będziesz miał taką satysfakcję, prawdziwe poczucie spełnienia w tym, co robisz. I pamiętaj o tym, że to nie musi być twoja praca. To może być coś, co robisz dodatkowo. To może być tak proste, jak po prostu bycie matką. To nie musi być związane z twoją karierą zawodową. Ale to jest to, co właśnie tutaj widzę. Coś takiego związanego z życiem materialnym, fizycznym, z tym, co dzieje się tutaj na naszej planecie, z pomaganiem innym w takich praktycznych, codziennych sytuacjach. To bardzo ważna życiowa misja. To tyle ode mnie. Jeżeli to czytanie Ci się spodobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. Jeżeli chcesz zamówić czytanie, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Ja Ci życzę wszystkiego dobrego. Do następnego. Cześć! Jeżeli wybrałeś grupę numer 2 z tym kwarcem różowym, to jest czytanie dla Ciebie. Więc zobaczmy, jaka jest Twoja życiowa misja.
Mamy tutaj sokoła, skupienie, akcja, cel, aspiracja. Zobaczymy, jak się to będzie miało do reszty Twojego czytania. Wyciągniemy sobie kilka kart wyroczni. Jaka jest Twoja życiowa misja? Jaka jest Twoja życiowa misja? Jaka jest Twoja życiowa misja? Mamy sukces, przygotowanie, płomień. Wyciągniemy sobie teraz karty tarota. Jaka jest Twoja życiowa misja? Jaka jest Twoja życiowa misja? Mamy dwójkę różdżek, pazia kielichów i wieżę. Z tym sokołem widzę, że jesteś osobą, która jest bardzo skupiona na swoim celu. Możliwe, że doskonale wiesz, czego chcesz. To samo widzę z tą kartą sukcesu. Odnalazłeś ten klucz do sukcesu. Z tymi dwoma kartami, z przygotowaniem i z dwójką różdżek, myślę o przygotowywaniu się do podróży. Możliwe, że jesteś kimś, kto bardzo lubi podróżować, kto bardzo lubi może też planować te wypady, planować te wycieczki. Możliwe, że Twoja życiowa misja ma właśnie związek z podróżami. Widzę to też na tej karcie, bo zobacz, on ma nogi w chmurach, co sprawia, że myślę o locie samolotem. Możliwe, że jesteś kimś, kto inspiruje innych do podróży, kto inspiruje innych do wychodzenia z ich strefy komfortu. Ciągle tylko zerkasz przed siebie, planując kolejną podróż. I jest to inspirujące dla wielu ludzi.
Widzę, że ten wewnętrzny płomień płonie w tobie. Możliwe, że jesteś kimś, kto jest pełen pasji, pasji do życia, pasji do podróżowania właśnie. Z tą kartą pazia kielichów myślę też o komunikacji, o tym, że może jesteś kimś, kto dzieli się swoimi przeżyciami na temat tych swoich podróży. A jeśli nie, to może właśnie powinieneś. Z tą kartą wieży widzę tutaj, że może jesteś kimś, kto często pali za sobą mosty, kimś, kto często zaczyna od nowa, może w nowym miejscu. Możliwe, że jesteś też kimś, kto sprawia, że inni ludzie czują taką potrzebę do zmiany swojego życia. Inspirujesz ich do tego. Inspirujesz ich do tego, żeby właśnie spalili za sobą te mosty, żeby wyruszyli w jakąś nową podróż. Zwróć uwagę na tę wiewiórkę, która pojawia nam się na obu kartach. Kojarzy mi się teraz to, jak wiewiórki zbierają sobie te, tutaj mamy chyba żołędzie, zbierają je w jedno miejsce, do swojego domku, do swojego gniazdka. Ale zobacz, tutaj ten domek tej wiewiórki zostaje zniszczony. Możliwe, że za każdym razem, kiedy próbujesz zbudować jakąś stabilizację w swoim życiu, kiedy już czujesz się tak bezpiecznie i spokojnie, to znowu dzieje się coś, co burzy ten spokój, coś, co sprawia, że znowu musisz wyruszyć w tę nową podróż. Zobaczmy, co jeszcze wyjdzie w Twoim czytaniu. Jaka jest Twoja życiowa misja? Jaka jest Twoja życiowa misja? Z trójką kielichów i z ósemką różdżek widzę tutaj, że łączysz ludzi. Możliwe, że jesteś kimś, kto właśnie organizuje te wycieczki, te wyjazdy i zbierasz grupy ludzi, jedziecie tam razem. I na tym wyjeździe jesteście w stanie zbudować naprawdę głębokie relacje. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zastanów się nad tym, bo bardzo jasno widać to w Twoich kartach. Teraz też jak patrzę na tę kartę sokoła z tym skupieniem, z tą taką celowością, to znowu myślę o tych podróżach.
Możliwe, że jesteś osobą, która lubi obrać nowy cel i bez większego zastanowienia ruszyć przed siebie. Jest to coś, co przychodzi ci naturalnie. Jest to coś, co wielu ludzi podziwia. Z tą dwójką mieczy widzę, że może nie byłeś pewny tego, jaka jest twoja życiowa misja, tego, w którą stronę podążać. Ale widzę tutaj właśnie w twoich kartach, że powinieneś skupić się na tych podróżach, skupić się na budowaniu nowych relacji, na łączeniu ludzi. Widzę, że jest to coś, co ma związek z twoją karmą. Możliwe, że ma to związek też z twoimi poprzednimi życiami. To super ważne, żebyś właśnie skupił się na tym podpalaniu twojego wewnętrznego ognia, na tym wyruszaniu w nieznane i na budowaniu nowych relacji, na byciu takim klejem, który łączy ludzi ze sobą. Widzę też tutaj, że twoja energia będzie oddziaływać na tych ludzi w tej grupie i że razem będziecie w stanie stworzyć coś pięknego. Widzę tutaj właśnie, że te podróże, to kreowanie społeczności będzie czymś, co przyniesie ci prawdziwy sukces. To tyle ode mnie, to było twoje czytanie. Jeśli ci się spodobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. Jeżeli chcesz zamówić czytanie, to zapraszam cię na mojego Instagrama. Ja ci życzę wszystkiego dobrego. Do następnego. Cześć! Jeżeli wybrałeś grupę numer 3 z tym kwarcem zielonym, to jest to czytanie dla ciebie. Więc dowiedzmy się, jaka jest twoja życiowa misja. Mamy tutaj jaszczurkę, tuatara, śnienie, widzenie, wiedza, ukryte dary. Zobaczymy, jak się to będzie miało do reszty twojego czytania. Wyciągniemy sobie kilka kart wyroczni. Jaka jest twoja życiowa misja? Jaka jest twoja życiowa misja? Jaka jest twoja życiowa misja? Mamy tutaj siłę, introspekcję i naczynie.
Wyciągniemy sobie teraz karty tarota. Jaka jest Twoja życiowa misja? Jaka jest Twoja życiowa misja? Mamy tutaj pazia monet, wisielca i piątkę różdżek. Z tymi kartami siły, naczynia i pazia monet pomyślałam o Twoim zdrowiu. Możliwe, że w swoim życiu miałeś jakieś wyzwanie związane z Twoim zdrowiem. Możliwe, że musiałeś przejść przez jakąś ciężką chorobę i to sprawiło, że miałeś dużo czasu na introspekcję. Miałeś dużo czasu na to, żeby zbudować w sobie taką wewnętrzną mądrość, żeby rozwinąć swoje dary, dary duchowe. Możliwe, że jesteś kimś, kto ma bardzo mocno rozwinięte zdolności parapsychiczne. Możliwe, że jesteś mocno połączony ze swoją intuicją. I widzę właśnie tutaj, że ten czas tej choroby, ten czas tej introspekcji był dla ciebie bardzo ważny. To był przełomowy moment w twoim życiu. To sprawiło, że odkryłeś właśnie te swoje dary. Odkryłeś to, w czym jesteś dobry i odkryłeś to, jak silny jesteś. Uwierzyłeś w moc swojego ciała, bo byłeś w stanie pokonać tę chorobę. Więc też twoja relacja z ciałem, z twoim naczyniem jest dla ciebie bardzo ważna. Relacja z ciałem i relacja z twoim zdrowiem. A z tą piątką różdżek wydaje mi się, że bardzo długo walczyłeś o to, żeby wreszcie mieć tę energię, energię do działania, tą pasję i motywację. Czekałeś, aż ona znowu wróci. Więc wydaje mi się, że może to być mocno związane z twoją życiową misją. Ta cała podróż, którą przeszedłeś, ta choroba, którą pokonałeś i to, czego cię to wszystko nauczyło.
Będziesz mógł teraz podzielić się tym z innymi. Będziesz mógł teraz przekazać tę swoją wewnętrzną wiedzę. Będziesz mógł też podzielić się tymi twoimi duchowymi darami, które odkryłeś. Ale zobaczmy, co jeszcze wyjdzie w twoim czytaniu. Jaka jest twoja życiowa misja? Zobacz, pojawia nam się drugi raz karta siły, tym razem z talii kart tarota. Więc to naprawdę ważne w twoim życiu. Twoje ciało, twoja siła. To, jaką drogę przeszedłeś, żeby wreszcie uwierzyć w to, że jesteś na tyle silny, że jesteś w stanie pokonać każdą przeszkodę. I jest to część twojej życiowej misji, żeby właśnie inspirować innych, inspirować ich do tego, żeby oni też uwierzyli w swoją siłę, uwierzyli w to, że są w stanie pokonać wszystko. Mamy piątkę mieczy, trójkę monet i słońce. Z tą kartą słońca widzę tutaj prawdziwe poczucie spełnienia, taką witalność i piękne zdrowie. Naprawdę udało ci się pokonać tę chorobę, tę przeciwność losu. Udało ci się obudzić twój wewnętrzny ogień, twoje wewnętrzne słońce i teraz świecisz jasno. Twoja historia jest niesamowicie inspirująca dla innych ludzi. I widzę tutaj to, że opowiadanie o niej, spotykanie się z innymi ludźmi i mówienie o tym, co przeszedłeś, może przynieść ci finansowe korzyści, więc wykorzystaj swoją historię. Możesz napisać książkę albo wydać jakiś kurs, albo jakieś warsztaty właśnie, żeby podzielić się z innymi twoją historią. Bo na pewno są ludzie, którzy przechodzą przez to samo, co ty. Na pewno są ludzie, którzy są w tej sytuacji i nie widzą wyjścia, nie wiedzą, jak przedostać się na drugą stronę, tak jak ty to zrobiłeś. Więc pamiętaj o tym, że twoja historia jest ważna, że naprawdę warto się nią dzielić z innymi. I widzę to tutaj w twoich kartach. Widzę, że to jest właśnie twoja życiowa misja. Dzielenie się tą siłą z innymi, dzielenie się tym doświadczeniem, bo jesteś żywym przykładem tego, jak silny potrafi być człowiek, jak wiele potrafi znieść. Możesz też dzielić się z innymi tymi twoimi zdolnościami, które rozwinąłeś podczas tej choroby.
Pomagać im dostrzec szerszą perspektywę, tak żeby mogli dostrzec to, że ta choroba jest po coś, że ma im ona coś pokazać, tak jak ty to dostrzegłeś. To tyle ode mnie, to było twoje czytanie. Jeżeli ci się spodobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. Jeżeli chcesz zamówić czytanie, to zapraszam cię na mojego Instagrama. Ja ci życzę wszystkiego dobrego. Do następnego. Cześć!